Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, kochanie. Dzisiaj są walentynki i ty chyba idziesz na randkę albo na imprezę. Na imprezę, okej, pięknie. Um, no i ja mogę pomagać e, cię ze wszystkim. Będziesz wyglądać, będziesz wyglądać super pod nocą i będzie, będzie fajnie, okej? To pierw zrobię twój makijaż, możemy, um, mogę zrobić twoje włosy, trochę cię ogarnąć i no, poprawię. <laughs> No to pierw e, zrobię makijaż, tak? Um, używam ten, e, ten podkład, to jest Essential od Guerlain. Chyba jest mniej więcej ten sam kolor, co nie? No, okej. Będzie dobrze. Ja i tak lubię, um, jak mój podkład jest um, jeden cień um, ciemniejszy niż um, mój, moja prawdziwa skóra, żeby wyglądałam więcej taka sunkissed i że nie jest teraz bardzo zimno i trzy stopnie na dworze. Ale dzisiaj naprawdę było ładnie, było e, pięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt pięć stopni w Fahrenheit, to, to jest mniej więcej dziesięć w Celsjusza, coś takiego, nie wiem, nie jestem przekonana. <laughs> Na mój telefon wszystko jest na Fahrenheit, co nie? Okej, to wezmę trochę tego na rękę. Ten dźwięk. I używam mój um, Beauty Blender. Wezmę to i po prostu to wszędzie położę. No ja też nie mogę doczekać, żeby e, było cieplej niż teraz. Przynajmniej takie um, wiosenna um, pogoda, wiesz, że może, może, może siedemdziesiąt stopni w Fahrenheitie na dworze albo coś takiego, ale kurczę, <laughs> żeby było, żeby śnieg nie padał i żeby miałam coś do robienia na dworze, żeby mogłam pójść, um, latać i biegać bez dwa, wiesz, e, layers. Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku.
Bo jak ja idę, jak ja idę na dworze teraz, to tyle, o kurwa, <laughs> tyle ubranie muszę zakładać, jest masakra. Tak bardzo mi ciężko, co nie? No. I teraz też mam takiego e, concealera, concealer, tak? Korektor, korektor. To jest mniej więcej taki sam kolor. Jak ja używam korektor, to e, jak ja kupuję korektor, to e, staram się kupować taki, taki sam odcień jak mój podkład, bo nie chcę, żeby to było za bardzo jasno, co nie? Bo wiem, że ludzie są um, wyjaśnić pod oczami i tak dalej, ale to wygląda trochę um, jak takie cake'i, co nie, że um, wygląda jak używasz um, make-up i tak dalej, to najlepsze jest, jak masz taki sam kolor, co nie? Okej. I następny możemy weźmieć mój Bourjois. Kupiłem to w galerii Mociny. E, to jest kolor um, Rose Diaz. Rose Diaz. Um, no, kocham ten kolor. Używam e, Bourjois od lata już. To jest jedyna rzecz, um, które ja nie odnawiam. Wiesz, um, każdym razem, który jak ja e, wezmę, kupuję e, nowy podkład, to po prostu nowa firma, nowe wszystko, co nie. Um, I tak dalej, nawet z bronzerami i tak dalej. Ale róż um, i maskara to mam tyle takie same. Takie same. Na wieki. <laughs> Wiekowane. <laughs> Trochę na nosek, trochę tutaj, tutaj. Możemy nawet trochę więcej um, wkładać, bo jest walentynki, co nie? Musisz wyglądać zaszczepiona i tak dalej. Zaszczek... Nie vaccinated, ale flattered. Ktoś mi powie na, <laughs> w komentarzach. Zaszczepiona, zaszczepiona. <laughs> Że, a, ale jestem zaszczepiona. Nie kurczę, nie wiem. Ja nie, nie, ja nie gadam po polsku. <laughs> Okej, okay, pięknie. Wyglądasz jak widziałaś przynajmniej słońce. <laughs> Dzisiaj jeszcze. E, możemy teraz e, tak dalej z bronzerem. To jest e, fajna szczoteczka, to jest e, Diora, co nie?
Wezmę trochę tego i kładę to tutaj i trochę gdzie e, położyłam ten, ten e, róż, żeby wszystko było takie streamline, co nie, i wszystko było zblendowane i tak dalej. Okej. Okay. Możesz, e, czuj to. No, to pachnie e, jak czekolada, co nie? To jest e, Tarteist Pro Glow. Tar tar tarta? Torta. <laughs> Trochę tutaj. Okay. I wezmę mniejszy pędzelek, żeby mogę, mogę ocieniować twój, e, twój nosek, kochany. Ja, ja nigdy robiłam mój nos, ale teraz e, trochę bronzera tutaj kładam i na bridge nosa. I świetnie wygląda. To wezmę trochę tego, ten sam kolor i dwa kreski tutaj, tak. I teraz pod nosem tutaj ta linia, taka horizontal i takie dwa kropeczki pod tym. Okej, pięknie. I z czystym pędzelkiem e, wezmę to wszystko, zblenduję, co nie, żeby nie wyglądało aż takie bardzo mocne <laughs> i takie ciemne. Okej, wyglądasz super. Nowa twarz. <laughs> Takie, takie Botox. <laughs> Co jeszcze? Highlighter. Ok, możemy używać taki z Hourglass. Ja już nie używam um, highlightera z pudru, bo um, ja używam podkłady takie satynowe, wiesz, niematowe. E, to mniej więcej jak ja już biegam cały dzień i ćwiczę, to wiesz, pocę się, to mm, za dużo highlightera to nie potrzebuję, konie <laughs> już. Um, to ja tylko to kładę e, na nosek i e, inner corners oczami, wiesz, te, nie wiem, jak to nazywa się po polsku, ale to tutaj, co nie? Okej, ślicznie. Wezmę e, palec po prostu i to zblenduję. Tylko trochę, żeby to było widoczne jeszcze. <laughs> I okej. Wyglądasz super. E, okej, fajnie. Teraz możemy zrobić twoje kreski. Chcesz um, te wings? Wiesz to? Ja teraz mam wings. Oj. To wiesz, takie tu.
Kreski. Nie, czy to po prostu jest kreska, czy to jest... Nie pamiętam, jak moja koleżanka to nazwała. Wiesz, dzisiaj na walentynki są moje koleżanki Julki urodziny. No, wszyscy powiedz. <laughs> Happy birthday, <laughs> Julka. Ale ona jest z Polski, to urodziny. <laughs> To jest Clinique. To jest fajne, ale już nigdy nie mo- już nigdzie nie mogę to znaleźć, bo to jest takie discontinued, co nie? Ale nie, nie mrug, nie, don't fucking move, bo ja muszę naprawdę z precision to zrobić, ok? To kreskę tak i z powrotem, z powrotem. To wszystko koloruję, ok? Tutaj. Okay. Z powrotem. Idź tak od innej strony. Okej, super, wyglądasz pięknie. Teraz możemy robić um, maskarę, możemy używać. E, ukradłam to od mamy. Cześć, mamo. E, jeszcze nie oddałam jej, bo to używam, ale jest okej. E, to jest um, e, Lash Paradise Base. Ja używam um, Lash Paradise mascara codziennie. Co nie wiem, czy to jest. Ojej. Mam tyle tego. E, ja normalnie używam tą maskarę Lash Paradise, nie? Ale mają base też. To jest taki e, primer na twoje e, rzęsy i janitę. To używam, ale mama to kupiła i ona to używa. To ja to ukradłam i ja teraz to używam, ale to po prostu jest takie um, nie wiem, robi, że wyglądają większe i po prostu takie elevated, co nie? To jest to i to jest w białym kolorze, co nie? To ja po prostu um, pierw to nakładam i później dopiero wezmę e, normalną maskarę i nakładam nad tym, co nie? To mrug. Patrz na, na dół. I do góry. Na te lower lashes.
Okej. Na górę. Na dół. Pięknie. Okej. Nawet e, te... Mm, jak ten kolor się nazywa? Ja pierdolę. Biały. <laughs> Białe rzęsy nawet wyglądają fajnie. Tak uważam. E, taka dziewczyna, ona ma czerwone włosy w mojej szkole. Jest bardzo piękna i dziewczyny z e, czerwonymi włosami wyglądają super z niebieskim um, maskarę, co nie? I ona kiedyś miała niebieską, używała niebieskie maskarę na górne rzęsy i na dolne rzęsy ona używała białą maskarę i to by wyglądało, kurczę, ale piękna, taka, taka kobiecina, <laughs> kobieta, kobieta jest, <laughs> kobieta. E, to jest ta maskara normalna i ja po prostu to nakładam na tym. Dolne, górę. Okej. Okej. Fajnie. Teraz wiesz co? Czy byś chciałaś e, jakiś kolor? Nie wiem. E, normalnie to ja nie używam. O kurczę. <laughs> E, normalnie ja nie używam e, e, cienia na, na powieki, czy to nazywa się? <laughs> Nazywa się. E, powieki na oczy, bo za dużo czasu to zajmuje i tak dalej. Ale dzisiaj, bo są walentynki, chyba by było ładnie, jak miałaś jakiś e, różowy kolor albo coś takiego, coś shimmery na oczy. Co myślisz? Mam takie, takie brązowate kolory, takie glam, co nie? Chyba myślę, że ten albo ten kolor, wiesz, takie więcej shiny i wyglądało ładnie na imprezę, bo wiesz, te wszystkie światła by takie illuminated your face i tak dalej. Co myślisz? Albo może ten? Ten? Okej. Wezmę tylko ten na y, palec. Zamknij oczy i po prostu na cały y, powiek nakładam. Wezmę trochę więcej.
No. Takie bardzo łatwe, ten makijaż taki, ale naprawdę robi e, dobry impression, wyrób. Ktoś mi musi, musi powiedzieć, jak, które słowa używać, ale rozumiesz. Okej, teraz możemy zrobić e, brwi. Tak, brwi. Okej. Ja używam też Diora na brwi. To jest um, takie maskara na brwi. To jest w koloru e, najciemniejszy. Ale wiesz co? E, jak jesteś w, jak idziesz do Rossmanna i kupujesz, może chcesz kupić na siebie ten e, Bourjois um, róż, to też e, możesz kupić to. To ja kupiłam e, w Rossmannie też. To jest um, Brow Fiber od Bourjois. Kupiłam oba od Galerii Młociny. I to jest w kolorze ten, ten dla brunette. Kurczę, jak ja nie znam te terms, te, te słowa. Ale to jest, um, też lubiłam tą e, maskarę do brwi i używałam ją. Ale teraz używam e, Diora. To po prostu tak zrobię. Bourjois to jest dobra firma. <laughs> Okay. Wiesz co, nawet myślę, że można kupić e, Lash Paradise w Rossmannie. Ja kiedyś to widziałam chyba, ale wyglądało trochę inaczej w, w opakowaniu. To nie, nie znam się na pewno, czy to jest takie same, ale ktoś może kupić i mi powie. <laughs> powie. Um, no ale wszystkie, nawet Julka, jak ja um, przylatuję do Polski, ona pyta się, kurczę, jak, który um, maskarę używać, używasz, albo e, jak, jaki róż używasz. I jak ja powiedziałam, że używam e, róż od Bourjois, to ona powiedziała, a rozumiem już, moja mama to używa i to lasts, kurczę, trzyma się, wiesz, na długi czas możesz to używać, bo po prostu to nigdy nie skończy się po prostu. Okej, fajnie. To teraz mogę um, e, uczesać twoje włosy piękne. Ja e, wolę szczotki od grzebienia, <laughs> e, bo po prostu są łatwiej do używania w mojej opinii.
Do tyłu. Okay. I nie mogę cię odpuścić bez perfumy, kochanie. Bo wiesz co? Ja myślę, że jak masz dobry scent do ciebie, zapach do ciebie, to to jest bardzo takie atrak- atrakcyjne. Atrak- attract, attractive. Wiesz, nie wiem, ale jest miło. E, ja, bo nawet znam chłopaka, który e, idzie do mojej szkoły i on, kurczę, jak on tak, e, ja po prostu po niego szłam, co nie? I ja, on pachniał jak róże po prostu. I ja tak, oj, proszę. <laughs> It was like I was walking right behind him and he smelled like roses. He smelled like like freshwater pearls and I was like, holy shit. And it's just like, to, to jest taka um, pamięt, pamięć, którą ja e, jeszcze wspominam, wspominam, co nie? O, nie, o nim to. To jest takie memorable, ok? To muszę dać perfumy. E, używam e, tą, e, moja mama mi dała e, taki sample e, od e, numer pięć od Chanel. E, kurczę, jak ja to kocham. Ok. Co nie? I to e, kładam po prostu e, na chest. Chest. Nie znam tego słowa. E, ktoś mi powie? Ok. Pięknie. I ja też na, e, do tego też używam olejek e, taki sensualny chyba, nie wiem, nie seksualny, e, ale po prostu taki spirytualny <laughs> olejki. E, używam takie essential oils, one e, się nazywają. Wiem, że są essential oils, olejki takie e, na cuisine i tak dalej, ale to są e, do skóry. I ten jest z, to jest taki blend od basylii, eucalyptus, e, lawendy, peppermint. Co to jest peppermint po polsku? E, rozmaryn, e, słodki majoram. <laughs> Majoram? Majoram? <laughs> And wintergreen essential oils. Um, no to to jest taki mixture tego. I to jest Head Ease, żeby takie odstresujące. Kurczę, ojeju. To ma przepiękny zapach po prostu. Ja to kładę um, na ręce i kładę to tutaj na, um, na szyi e, i pod uszem. I to jest takie essential scent aura i to jest takie, ach, naprawdę to jest takie miłe. Jak ktoś gada do ciebie w tej imprezie, to na pewno będą myśleć o, o ciebie um, po imprezie. Wspomniał, że jak dobrze się yy, pachniałeś. Nie wiem, czy używam e, dobre słowo, <laughs> ale jest okej, okej. Teraz pachniesz super, muszę powiedzieć, ale to nie wszystko, kochanie, bo ja mam, mam prezent, walentynkowy prezent dla ciebie. Mam taką piękną, piękną sukienkę, którą e, musisz zakładać teraz, natychmiast i to będziesz nosiła na tą imprezę. Ma takie cekiny i wszystko, kochanie. Piękne, co nie? I to jest takie showy, trochę dramatyczne. Całe twoje cycki będą <laughs> na dworze, ale jest okej, jest super, to jest impreza, co nie? I piękny kolor, kocham ten taki periwinkle kolor niebieskawy z, z lawendą. No, dupa wygląda super w tym, będziesz to kochałaś, okej? To możesz to zakładać i potem możesz iść, kochanie. Proszę bardzo. My pleasure, my pleasure, kochanie. I chyba to jest wszystko. Coś innego potrzebujesz? Może mogę zrobić naleśniki <laughs> przed twoim wyjściem. O, muszę powiedzieć to mojej babci. Wiesz, kochani, że ja tutaj w Ameryce nauczyłam się, jak zrobić naleśniki. Nie używam, bo w Polsce macie piękną, och, piękna taka jogurtowa śmietana, którą używam. Tutaj nie ma takiego coś, to używam taką śmietanę do kawy, ale okay. Mogę ci zrobić naleśniki jak chcesz z jabłkami, okej? No, zrobię pięć dla siebie i pięć, pięć dla siebie, pięć, <laughs> pięć dla ciebie i pięć dla siebie i potem możesz iść, okej? Okej, to pójdziemy do kuchni, tak? Okej, super, kocham cię.